Cześć, tutaj Łukasz Pełen Energii. Opowiem dzisiaj o mostkach termicznych. Mostki termiczne są ściśle związane z zagadnieniem budowy domów energooszczędnych. I czym właściwie są te mostki termiczne? Mostki termiczne są to miejsca i połączenia w budynku, przerwania warstwy izolowanej przez warstwę nieizolowaną. Najczęściej są to połączenia stropów ze ścianami, są to miejsca osadzenia stolarki okiennej bądź miejsce, w którym do stropu dowiązujemy się z płytą balkonową. Są one szczególnie niebezpieczne chociażby ze względu na kwestie zdrowotne. W momencie, kiedy mamy dużą różnicę temperatur, dochodzi do przekroczenia punktu rosy i następuje skroplenie wody. W ten sposób powstają przeróżne pleśni czy grzyby, zatem jest to niebezpieczne dla zdrowia. Do tego niszczeje konstrukcja, a koszty, jakie ponosimy za ogrzewanie, są zdecydowanie większe. Pytanie jest, jak unikać tych mostków termicznych? Na pewno na etapie projektowania. A projekt domu energooszczędnego musi być odpowiednio zaprojektowany i dobrze przewidziany. Podczas budowy domu energooszczędnego należy doglądać, aby wszystkie elementy były prawidłowo wybudowane. Mam tutaj na myśli ciepły montaż stolarki, ciepłe parapety. Jakość wykonania musi być naprawdę na najwyższym poziomie. Do tego ważne jest, aby stosować wysokiej jakości materiały. Ale jest to tylko jedna cegiełka w budowie całego domu. Po więcej informacji zapraszamy do nas na dom pełen energii kropka p l.